Czołem ludziska, z tej strony Staszek, a przed wami Divide by Sheep. I tu mi chodzi oczywiście o owce, nie o statki. Jest to bardzo przyjemna, mała, fajna gierka casualowa, gierka logiczna, w której po prostu będziemy dzielić owce. Dzielić i rządzić będziemy tymi owcami. Może by nawet przetłumaczyć ten tytuł tutaj, który widzicie, jako dzielenie owiec, tak? Ciekawe w ogóle, gdyby zrobili adaptację filmową tego, tej gry, to pewnie głównym antagonistą byłby, nie wiem, Hannibal Wilkter? Dobra, ale dosyć tych dowcipów. Moi drodzy, gra jest bardzo fajna, kosztuje pięć euro na Steam, ja mam wersję Steamową, to jak zobaczycie, to ona jest przystosowana głównie mm, pod to, o w ogóle w Adobe Air, czyli robiona w, w tym środowisku, w którym ja sam programuję również, wypuszczona przez e, Tiny Build, prawda, jest jak widzicie po interfejsie przystosowana do tabletów, ponieważ ona oczywiście istnieje na iOSie, ale jest dostępna również pod Windowsem i pod Maciem na Steamie, także jeżeli byście chcieli, to zapraszam gorąco do oglądania, grania, podziwiania. Kończymy już owijać w bawełnę i lecimy, moi drodzy, z rozgrywką. Pokażę wam, o co w tej grze chodzi. Jak widzicie, ta gra jest podzielona na cztery światy, jak tu widzicie. A Green World mam zaliczony na maksa. Powiem wam szczerze, ta gra może wyglądać prosto, ale naprawdę jest coraz bardziej skomplikowana. Tu, żeby zdobyć trzy gwiazdki, nieraz to trzeba się nieźle napocić. Tu zacząłem już bawić się w Ice World, czyli w świat zimowy. Jak widzicie, tu już nawet potrafię zaliczać tylko po jednej gwiazdce, albo w ogóle nie zaliczam nic. Następny jest Dark World, to w ogóle w sumie nazwa, prawda, z Towerfall Ascension chociażby, znana. A jeszcze mamy na końcu Spring World i jeszcze World of Ruins jest jako dodatek, bo na początku były cztery światy, potem dodali jeszcze jeden świat, więc mamy łącznie pięć światów. Rate this app, czyli ogólnie widać, że <laughs> to jest przeniesione chyba jeden do jednego z aplikacji iOS-owej, z tego co tu widzę. Żeby odblokować kolejny świat, potrzebujemy łącznie stu czterdziestu gwiazdek. Dobra, no to pokażę wam od samego początku, żebyście się zaznajomili, o co chodzi w mechanice. <laughs> Okej, czyli ogólnie śmiechowo, bo z tego co widziałem po tym intro i z tego co rozumiem, to Grim Reaper, czyli nasza śmierć, chciała po prostu mieć przyjaciół, więc zaczyna, zaczyna wybijać i kurczę, owieczki. Dziwne to, prawda? Okej, o co chodzi? Moi drodzy, sterowanie jest bardzo proste, intuicyjne, po prostu przerzucamy owce z jednej platformy na drugą i musimy poprzerzucać owce do pontonu w takiej kolejności, w jakiej nam tej gra sugeruje. Czyli sami widzicie, to jest teraz bardzo prosty y, pokazowy level, który tak naprawdę tylko i wyłącznie tłumaczy nam, jak przerzucać owce. Proszę bardzo, tak właśnie to działa. I już! Tylko że tutaj jeszcze jest dużo plot twistów, a raczej takich, powiedzmy, że twistów związanych z mechaniką, bo na początku to jest, widzicie, samo, samo banalne po prostu przerzucanie, ale zobaczcie, jeżeli mamy więcej owiec i mamy mniej pól, to te owce po prostu wpadną do wody i mamy już mniej owiec. W ten sposób możemy dzielić właśnie owce i przystosować taką liczbą, jaką trzeba, prawda? <laughs> W ogóle, bro, prawda, o, owcowy.
Badass Mode!
Także ten. Teraz mamy na przykład dwa, cztery, sześć, nie? Tu mamy sześć na wyjściu, więc wiemy, że musimy wypuścić na początku dwie owce. Potem musimy wypuścić cztery owce, a potem musimy wypuścić sześć owiec, więc prawdopodobnie musimy połączyć te owce w którymś momencie. Ale nie musimy ich łączyć od razu, możemy je na przykład połączyć już na samym pontonie. To też taka ważna mechanika, która później będzie istotna, żeby przejść dalej. No i jeszcze jedną może tak polecimy po kolei, żebyście zobaczyli, jak, jak gra powoli eskaluje. A właśnie tutaj widzicie, jest właśnie pokazane, że nie musimy koniecznie e, trzymać tych owiec wyjściowych w tym miejscu, możemy je trzymać na pontonie. Teraz proszę bardzo pojedyncze. Okej, no i teraz widzicie, można by polecieć. Jakbym teraz połączył te owce, to już bym tutaj je stracił, więc teraz muszę je rzeczywiście po części tutaj wysłać, proszę bardzo. I poziom zaliczony, tak? Bardzo spoko, więc teraz może przejdźmy do jakichś bardziej trudniejszych wyzwań. Powiedzmy, że na przykład od jedenastego, od jedenastego skoczymy parę do przodu. O! I mamy tutaj, moi drodzy, wilki. Wilki zjadają owce, czyli jeżeli, jeżeli wyślę grupie, grupę owiec tutaj, to dwa wilki są najedzone i one są jakby wyłączone potem z podróży, sami widzicie, tak? Czyli na tym polega zabawa z wilkami. Jakbym przerzucił owce na wilki, tak samo by się wilki najadły owcami. Więc teraz trzeba tak wykombinować, żeby na początku wysłać pięć wilków, potem trzy wilki, a na końcu jeszcze cztery owce. Tak? Czyli cztery owce. No, czyli widzę, że to już może być bardziej zaawansowana opcja. Już teraz nie pamiętam dokładnie, jak to wyglądało. Czy na początku pięć wilków. No to wygląda na to, że pięć wilków mogę wysłać w prosty sposób tak. I teraz pytanie, trzy wilki. Okej, wszystkie te opcje... Dobra, to mamy cztery owce. Okej, ale gdzieś z tych pięciu, dobra, już widzę. Z pięciu wilków zostaną gdzieś dwa wilki. Tak? Tu mamy zjedzone owce, więc mamy już trzy wilki. Też fajne jest to, że <laughs> kiedy naciągam, prawda, strzałkę, to one zaczynają płakać. Kurde, takie to... Za, du- za dużo nadmuchały się w, kurcze, w... w domki świń, prawda? I teraz po prostu płaczą, jak się już nimi porusza. I teraz proszę bardzo, żeby zdobyć cztery świnie, no to muszę gdzieś odjąć, tak? Proszę bardzo, tutaj były dwa wilki, więc mogłem odjąć. Czyli to jest dzielenie i odejmowanie tak naprawdę, również sumowanie, mnożenia nie ma. Okej, zaraz zobaczycie, o co chodzi dokładnie z tym dzieleniem. Proszę bardzo, perfekto, możemy zobaczyć jeszcze jeden. Czy dalej? O, teraz mam znowu jakiś etap, który w ogóle nie bierze pod uwagę wilków.
Ty, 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 ty. Na początku pięć, na początku pięć, potem cztery, a potem trzy. Ja mam pomysł, jak zdobyć trzy. Trzy mogę zdobyć wyrzucając jedną czwórkę pewnie tu, albo trójką przejść tu na przykład. Tak, teraz muszę zdobyć piątkę, czyli pięć. Nie mam miejsca, gdzie jest pięć. Więc, kurczę, hmm. Jakbym wyrzucił na przykład czwórkę na ponton, to musiałbym jeszcze jakoś zdobyć jednego, jedną owcę, co nie będzie niestety możliwe tutaj, więc trzeba będzie pokombinować. Pięć owiec. Nie mamy w ogóle też pięciu owiec nigdzie. Niestety. Hmm, dobra, może byśmy, weźmiemy sobie jakiś inny. Nie to, żebym nie rozwiązał, bo sami widzieliście, że już to rozwiązałem, tylko ja chcę znaleźć jakąś jeszcze inną mechanikę wam pokazać. Zobaczmy od szesnastego na przykład. Co my tu mamy? O! Okej, moi drodzy, to są lasery. Lasery potrafią przedzinać owce. To znaczy, że jeżeli mamy dwie owce i przelecimy przez laser, <laughs> nagle mamy cztery. Cztery kawałki owiec, które oczywiście liczą się dalej jako dwie owce. Możemy również pokrojone owce wrzucić na ponton i będą się liczyć jako dwie. Więc taka śmieszna mechanika, nie możemy już podzielić połówek na, na ćwiartki. Więc tak, na początku muszę w jakiś sposób, to może zacznę jeszcze raz, na początku będę musiał wrzucić w jakiś sposób tutaj cztery owce, cztery owce na manowce. Hmm, jak wrzucić cztery owieczki tutaj? Ha. Gdyby na przykład spróbować zrobić taki manewr, to potem jakoś jedną owcę... No właśnie nie wiem, kurczę, jak te cztery owce tu ogarnąć. Może powinienem... Co ja tu mogę zrobić, kurczę? Może powinienem jakoś się poprzerzucać. No to sześć owiec to będzie za dużo. Okej, może weźmy jednak inną planszę, bo tam nie ma sensu długo myśleć i kombinować, skoro i tak wam chcę tak naprawdę pokazać tylko niektóre plansze, żebyście zobaczyli, czego możecie się po grze spodziewać. Także mamy kolejną mechanikę, teraz wziąłem sobie level siedemnasty, gdzie mamy trampolinę. Trampolina oznacza, że teraz już nie będziemy mogli wrócić, tak? Jak tutaj polecimy, to niestety nas wypchnie z powrotem. Także trzeba wymyślić teraz taką opcję, żeby po prostu yy, dostarczyć tyle, yy, kurczę, tutaj owiec ile trzeba, ale biorąc pod uwagę jednokierunkowość w pewnym momencie, tak? Czyli teraz, o proszę, to pozbyłem się kolejnych owiec. Teraz mogę cztery owce wysłać, to cztery owce czekają, więc tu jest akurat prosto. Tak, no i teraz musimy wysłać pięć owiec, więc to też było proste, wystarczy polecieć na krzyżak, proszę bardzo, poszło. Poleciało, są trzy gwiazdki, lecimy dalej, zobaczmy jeszcze jeden etap. Tutaj mamy cztery, trzy, jeden. No i właśnie, i teraz jeżeli mamy dwukierunkowy, to faktycznie gra nam dzieli owce. Zobaczcie, wyślę tu trzy. W jednym miejscu idą dwie, w drugą, w drugiej wraca jeden. To też jest ważna mechanika. Proszę bardzo, poszło. I tak samo możemy podzielić pewnie te owce.
Tak. Okej, teraz jak zrobimy tutaj, to co nam zrobi? Zrobi nam cztery, a tu zrobi nam dwie. Teraz jak tu polecimy, to podzieli. Aha, czyli teraz mamy cztery i trzy, nie mamy w ogóle jednej owcy. Hmm, no to pewnie możemy jakoś to zacząć dalej dzielić. O, właśnie, może w taki sposób. O! Proszę bardzo, jest trzy i jest jedna. No, czyli zabawa znowu w dzielenie, prawda? Przez taką trampolinę. Dobra, spoko. Znajdźmy może jeszcze jakiś inny etap. Okej, na przykład w tym etapie mamy, proszę bardzo, o zasłonkę, czyli nie możemy w ogóle przerzucać, przerzucać przez ten, przez tę siatkę, tak? Naszych owiec. Musimy wymyślić jakąś, jakiś ten, jakiś... <sighs> Jakąś obwodnicę musimy wybudować, jakoś musimy obejść to wszystko, czyli tak, na początku trzy owce, trzy owce, potem pięć owiec, potem dwie owce. Dobra, zobaczmy, na razie zrobimy tak. W ten sposób zdobędę trzy owce z tego co widzę. Teraz mamy pięć owiec do przerzucenia. Okej, no to to już jest... A, myślałem, że będzie problem, ale nie będzie. Wyślemy dwie owce tu. Okej, czy znowu wyślemy jedną owcę? Wyślemy jedną owcę, a potem jeszcze dwie owce musi wysłać. Okej, czy to będą trzy? Nie, pewnie będzie więcej owiec niż trzy. Okej. Ha, żeby się nie zapętlić za bardzo. No właśnie, zaraz, mamy tu... A, ja już tutaj mam trzy owce, czyli ja muszę zdobyć jedną owcę teraz. Dobra, spoko. Okej, jedna owca, bo dwie już czekają. Pyk! Nie, to było... O Jezu, to, nie, to jeszcze... O Jezu, dobra, wszystko, wszystko jasne. To były trzy, które jeszcze miały tu dojść, czyli teraz trzeba by znowu tu zdobyć jakoś dwie. Przerzucisz się? Ładnie się przerzucisz. Dobra, pięknie. Mamy kolejne dwie owce. I jeszcze dwie owce są potrzebne, pewnie tak to przeleci. Nie przeleci, skubaniec. Ale mamy cztery, akurat cztery, na połowę to dwa. Spoko, jest zaliczone. Poleciały na ponton, też śmieszne, że ta owca czy ten wilk jeszcze jakieś takie dziwne gesty robią. Jak na ponton wpadają nasze zwierzaki. Dobra, no to weźmiemy sobie jeszcze inny etap. Może na przykład gdzieś, o, gdzieś dwudziesty szósty. Co my tutaj mamy? A no właśnie, teraz mamy połączenie, jak sami widzicie. Teraz trzeba kombinować, bo na początku... Ile tutaj pójdzie teraz tych owiec? Poszły, poszły cztery owce, widzicie, S O S, <laughs> za ciężko, więc mamy niezaliczone, ale możemy jeszcze zdobyć gwiazdki. Za każde tutaj mm, dobrze wypełnione zadanie dostajemy gwiazdkę, czyli możemy tak naprawdę tylko jedną wypełnić i to już nam zaliczy zadanie, tak? No ale tutaj się to nie opłacało. Ewentualnie można by przerzucić tutaj pewnie wilka i teraz już mamy rzeczywiście trzy owce tam, tak? No właśnie, teraz trzeba jakoś przerzucić dwie owce, a potem jeszcze sześć owiec. Więc może ja przerzucę tego, tę owieczkę tutaj. Hmm, dwa wilki. Jak to zrobić, żeby dwa wilki tu wylądowały? Hmm, no to w sumie chyba może być mały problem. No bo co? Hmm. No, dwa wilki. Dwa wilki, dwa wilki, dwa wilki. Mamy cztery, czyli jakoś musimy gdzieś dwóch wilków się pozbyć, czyli gdzieś muszą być dwie owce. No ale tutaj mamy tylko jedną owcę.
A jak wrzucę tutaj, to wylecę i będzie, będzie błąd, nie? No właśnie, był błąd. Okej. Nie mogę wrzu-, czy ja mogę wrzucić tutaj owce stąd? Mogę owce wrzucić stąd, okej, one się tak podzieliły dziwnie, jak sami widzicie. No ale w sumie to mi zaliczy, <laughs> no to mi zaliczy na dwie gwiazdki, tak? Czyli tam trochę zwaliłem z, z wilkami, ale dwie gwiazdki mam, nie? Więc tak też można wygrywać, przechodzić tę grę. Zobaczmy ostatni etap z Green Worlda może. O Boże. Okej, same wilki. Trzeba tak wykombinować, żeby tutaj sześć wilków poszło. No to akurat to mi się wydaje, że jest prosto na początku. Teraz dwa wilki. Dobra, to tak, może owce przerzucimy tu. A potem siedem wilków. Jak wyrzucę dwa wilki... Chyba mam pomysł, tylko te dwa wilki, kurczę, musiałbym doteleportować. Dobra, spróbujmy zrobić to w ten sposób. Nie, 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 nie. O! O właśnie! O, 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 i tu mamy dwa wilki. Dobra, jest mega. I teraz tak. Nie mogę dorzucać więcej niż trzy wilki do pontonek, wiecie, bo tylko stąd mogę przerzucać, czyli mam teraz... A mam teraz ich sześć, czyli mam ich za mało. Mam ich za mało, żeby to zaliczyć, niestety. Jak sami widzicie, no bo teraz niestety, ale dorzucę tylko... No nie ma innej opcji, no tylko te mogę wrzucać wilki, więc gdzieś jeszcze jeden wilk mi zostanie. Czyli nie zaliczę tego na trzy gwiazdki teraz. Tak? Ale mogę na przykład kliknąć flagę i w tym momencie stwierdzam, mam srebro, jestem zadowolony. Także tak mniej więcej się gra, moi drodzy, w Divide by Sheep, ale jeszcze może sprawdźmy jakiś etap z Ice Worlda. Może pierwszy, może będzie najłatwiejszy, prawda? Okej, tutaj mamy, a, dynamity, o Boże, dynamity to jest też niezła jazda. W momencie, kiedy schodzimy owcami z dynamitu, wybucha nam platforma. Dopóki trzymamy tam jakiekolwiek owce, to jest me- mega spoko. Tu w ogóle widzicie bardzo prosty, bardzo prosty poziom, wystarczy poprzenosić tylko te owce. O, tam było ich więcej? Uuu, nie zauważyłem, myślałem, że tam jest ich, <laughs> haha, ale lama. Wydawało mi się, że tam tych owiec jest idealna liczba, ale jednak nie było. To w sumie zamiast lamy, lam, zamiast lamy powinienem wrzucać owce. No ale dobra, okej, niech będzie. To wiadomo, że tylko tak poglądowo. O, widzicie. I teraz tak, dla przykładu wam pokażę. Kiedy połączę, wrzucę tutaj owieczkę, to w tym momencie rzeczywiście to nie wybucha, tak? Ale trzeba uważać, bo potem będzie wybuchać. Czyli dobra, zróbmy sobie jeszcze raz restarcik. To w ogóle bardzo ładnie jest to graficznie zaprezentowane, są takie małe detale, jak tam były liście, tutaj mamy, prawda, spadające śniegi, gdzieś skąd jakaś ryba wyskoczy, tutaj nam będzie pulsować ponton. Wszystko jest bardzo fajnie dopracowane, doszlifowane, naprawdę mm, dobrze zrobiona gra, zdecydowanie mogę to śmiało stwierdzić. Dobra, powiedzmy, że... Tak jak wrzucę, ile mam tutaj owiec? trzy, cztery, pięć, sześć, dziesięć, dwanaście. dwanaście. <gasps> Zobaczcie, wszystkie owce muszą być dostarczone, bo akurat też chcę dwanaście, czyli nie mogę poświęcać żadnej owcy. To też jest zawsze jakiś taki hint, nie? Można wywnioskować, jeżeli mamy dwanaście owiec dostarczyć, a mamy na planszy dwanaście owiec, dobrze chyba policzyłem, jeszcze raz policzę, cztery, sześć, dziesięć, dwanaście, to żadna owca nie może zostać zmarnowana, tak? Więc jakimś, jakimś sposobem magicznym... Dobra, mam pomysł chyba.
Okej, potem będzie pięć, więc spoko. I teraz muszę dostarczyć dwie, więc... O, chyba, chyba mam tak. Chyba, chyba znalazłem sposób, to też wybuchnie. Spoko, okej, dobra, jest. Jest gites majonez, pięknie, mam trzy gwiazdki. Nie pamiętam, czy to były trzy gwiazdki, czy teraz zarobiłem jakąś. Zaraz zobaczymy, może spróbujemy coś, gdzie nie mam trzech gwiazdek. Na przykład spróbujmy, to może być jakiś trudny poziom. A, bo są jeszcze wilki i przecinacze. Wilki i przecinacze, spoko. Co się stanie, jak tak polecę? Okej, rzeczywiście zdobyłem trzy wilki. A, i wilki nie są, nie są cięte, tylko i wyłącznie cięte są owce, z tego co widzicie. Dobra, teraz muszę jakoś, jakimś magicznym cudem... Tu jest łatwo, żeby zdobyć trzy wilki, widzicie, bo wystarczy, że jakąkolwiek liczbę przeniosę i wrócę, to mam trzy wilki. Prawda, bo reszta tutaj się pójdzie pływać, prawda, i polować na ryby, ale jakoś muszę zdobyć cztery owce. I teraz pytanie tylko jak? Nie mogę tego wilka przerzucić już. Wilk tutaj zostaje, prawda, więc to jest zapchane miejsce. I w ten sposób nie mogę, kurczę, ogarnąć czterech owiec tutaj, bo byłoby idealnie, nie? Teraz muszę jakoś wymyślić, jak zrobić cztery owce. Tutaj będzie... Tu będzie półtorej owce plus półtorej owce daje mi niestety tylko i wyłącznie... Kurczę. No, lipnie trochę. A jestem ciekaw, czy może być na przykład, czy, czy, czy cztery i pół owcy dalej zaliczę jako cztery. W sumie tego nie wiem, mogę to sprawdzić. Tak, tutaj będzie bezpiecznie. Tutaj podzielimy owce na więcej, więc dostarczymy, prawda? O, w ogóle <laughs> owce się zalepiają. I teraz jak zdobyć jedną owcę? Czy to jest w ogóle możliwe? Czy to jest możliwe? Ja muszę w ogóle jeszcze trzy, trzy, yy, kurcze, wilki tu doprowadzić. A właśnie, czyli gdybym na przykład trzy wilki muszę doprowadzić, czyli gdyby wilki wyznaczały na przykład miejsce, poczekajcie, może, może wilki najedzone będą wyznaczać miejsce, tak? Czyli na razie będę się trzymał tego pomysłu, żeby właśnie podzielić te wilki tak, żeby móc je tu trzy wysłać, bo może to jest dobry pomysł, tylko teraz muszę wykombinować, jak zostawić trzy wilki. Albo jak, to, to nie ma znaczenia to ile wilków zostawię tak naprawdę, tylko pytanie brzmi, jak będę miał tutaj trzy owce, no jak będę miał trzy owce, to trochę lipa, ale jak będę miał trzy owce i nakarmię cztery wilki, to może to dać radę, tylko muszę pomyśleć. Eee, jak będę miał cztery owieczki, czy jestem w stanie zdobyć cztery owieczki? Jestem w stanie zdobyć trzy owieczki, więc będzie pięć skaczących wilków. Chyba że wilki gdzieś przeniosę na przykład, nie?
Ale dalej mam tylko trzy owce bądź pięć owiec. Trzy owce pochapią się tu, to będzie pięć wilków. Tak, ale w tym momencie, okej, w tym miejscu... Jakbym doprowadził te wilki tu, poczekajcie, gdybym doprowadził te wilki tu, mam jakiś pomysł, ale nie wiem, czy to wypali. Mam teraz pięć wilków, tak? No właśnie, mam pięć wilków, o tym nie, po-, <laughs> nie, o tym nie pomyślałem. Trzy, trzy wilki muszą pójść, więc teoretycznie mogę poświęcić dwa, dwa wilki. Jak poświęcę dwa wilki, to w tym miejscu zostanie mi raz pięć miejsc. Kurde, jak tu poświęcę dwa wilki, zostaną mi cztery miejsca. O! Zostaną mi cztery miejsca, a to oznacza cztery owce. Tylko teraz, jak zrobić, żeby tutaj tylko jeden wilk z... Że tutaj ile wilków? Dwa wilki? Trzy wilki? A, ja mam, ja mam trzy wilki. Kurczę. Ja mam trzy owce tutaj, a mi chodziłoby o to, żeby te wilki najadły się dwoma owcami tutaj, tak? Bo wtedy miałbym dwie owce, czyli dwa wilki najedzone, a to oznacza, że mam cztery miejsca akurat na podział owiec, tak? No ale nie mam tutaj dwóch wilków. Nie ma, nie mam dwóch owiec, więc nie mogę... Nie mogę tego tutaj w ten sposób dokonać. Jak przetnę te owce, to też trochę słabo. Bo w tym momencie zdobyłbym pięć... A zobaczmy, w sumie zobaczę, bo teraz chcę na przykład pozbyć się części. I co się stanie, jak tu wrzucę? Wszystkie się najedzą? <gasps> Wszystkie wilki najadają się połówkami, ale jaja. Okej. No dobra, ale teoretycznie mogę zaliczyć ten etap w takim wypadku. Mam jedną gwiazdkę tutaj, ale jestem w stanie teraz wymyślić tak, żeby może na przykład zdobyć tutaj dwie gwiazdki, ponieważ po prostu wyślę owce. Tak? <laughs> Olewam to wszystko i po prostu wilkami tutaj dojdę. O, proszę bardzo, w taki sposób mega szybki. Zdobyłem przynajmniej dwie gwiazdki. No, zawsze jest jakiś progres, nie? Dobra, ostatni etap i was już zostawiam z grą. Trzy owce, trzy owce i jeden wilk. Trzy owce, mam tu jakiś podział. Jeden wilk, czyli te wilki będą jakby chodzić tutaj sobie osobno. Trzy owce. Jak zrobić z tego, żeby była jedna owca? No to tak, tu będzie łatwo zrobić jedną owcę. Czyli proszę bardzo, owce już poszły. Jeps. Teraz muszę donieść tutaj trzy owce, czyli wygląda na to, jakby to było proste. Chyba że czegoś nie widzę, ale no chyba rzeczywiście jest prosto, zobaczcie. Niektóre etapy są prostsze od, od, od... Mimo że mamy następny etap, to wydaje mi się, że to nie jest tak, że każdy kolejny jest o wiele trudniejszy, jest po prostu inny, albo po prostu jest inny pomysł. To akurat było proste, chyba że po prostu szybko wpadłem na pomysł, jak to, jak to, jak to zrobić, więc widzicie sami, że zdobyłem trzy gwiazdki, choć chyba tutaj miałem już trzy gwiazdki, tak, to zobaczmy, czy dwunasty poziom się czymś różni. O Boże, dynamity. <laughs> Czyli cztery wilki i potem jeszcze dynamity. Orzesz ty w mordę, jak polecę tu, to odcinam wszystko tutaj, nie? Odcinam całą, cały zestaw wilków, czyli na przykład, no właśnie, tak? Mam jeszcze jedną owcę i dwie owce doprowadzić, tak naprawdę tutaj. O kurde, to chyba nie był dobry pomysł. Jak tu w ogóle jakąkolwiek owcę doprowadzić? No to tu mam jakieś owce niby, nie? O rany, czyli co? Czyli na przykład bym tu posłał trzy owce, zostanie mi jeden wilk.
Dobra, to się, to już wygląda na coraz bardziej, widzicie, zawiłe. Trzeba by pogłówkować. Na pewno jestem w stanie cztery wilki przerzucić, tak? Więc na dobrą sprawę możemy po prostu przerzucić wilki i stwierdzić, a mnie to, mnie to, mnie to, mnie to satysfakcjonuje i pójść dalej, nie? I zobaczyć kolejną planszę. Okej, dobra. Plansza, gdzie są, jest siatka, jest laser i są jeszcze odboje. I muszę wysłać na początku jedną owcę. Cztery. Cztery wilki. Dobra, to co się stanie, jak zrobimy tak? Okej, rzeczywiście podzieliło. Mogę wrócić. Teraz mogę przerzucić tutaj wilki i mam tutaj jedną owcę, tak? Sklejoną. Teraz muszę przerzucić dwa wilki. Więc to też moim zdaniem jest dość proste. Chyba że po drodze coś zaraz pomylę. No i teraz. No i teraz muszę w jakiś sposób tak pomyśleć, żeby dostarczyć tam trzy owce. Trzy owce, czyli ta połówka i stąd jak przerzucimy będą cztery połówki, to okej, dobra, widzę to. Tylko jak to dostarczyć? Dobra, te, te wilki w sumie chyba nie są... Aha, to chyba, chyba da radę, bo teraz cokolwiek tu poślę, to to będą po prostu dwie owce. O, no to poszło dość sprawnie, jak widzicie. No, <laughs> trzy gwiazdki. Zobaczcie, jeszcze był taki tutaj multum owiec zostawiony, więc czasami po prostu idzie, idzie szybko, tak? Po prostu, o, jakaś nowa mechanika chyba widzę. Uuu, jakiś zupełnie nowy, moi, moi drodzy, zupełnie nowa, nowa zabawka, tak? Zobaczmy w takim wypadku, co to jest, co to oznacza. Czy ja stąd się nie mogę ruszać, czy co? Chyba nie, nie wyczytałem dokładnie, o co w tym chodzi. Zaraz zobaczymy. Eee, jeszcze raz pokażesz mi? Nie pokażesz mi już tego filmiku. Dobra, bo w sumie, w sumie nie wiem, nie załapałem, jaka jest różnica. Zobaczmy jeszcze raz ten filmik instruktażowy. Eee... Hmm. Okej, to wygląda na to, jakby wilk nie mógł dostać się do tych... Aha! Okej. Czyli jak rzucam te same, to się nic nie zmienia. O, teraz zjadły. Ale próbuję zrozumieć, o co chodzi. <laughs> Powiem wam szczerze, jest to trochę dziwne. No tak, cztery owce muszę doprowadzić, tak? Czyli pozbędę się tych wilków cholernych i poślę cztery owce, to będzie spoko. A potem muszę posłać dwie owce. Okej. To wygląda na to, że ja mogę zamieniać je miejscami. Chyba, no to wygląda. Okej, no to teraz jeżeli... O, wiem, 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 teraz cztery wilki pójdą tu, a to akurat zostaną dwie owce. Spoko, tylko że... Tylko miałem cztery wilki na początku wysłać. Ha, ha, ha! Dobra, czyli jak puszczę tutaj, to i tak będzie błąd, nie? No właśnie, więc dalej chyba nie rozumiem. Widzę, że chyba jeżeli zrzucam... Zrzucam z takich samych tutaj żółto oznaczonych yy, Zbigniewów, to one się zamieniają. I chyba zawsze będą się zamieniać, tak? Ale jeszcze takie pytanie teoretyczne. Czy jeżeli przerzucę tutaj wilki, to wilki też się zamienią? Tak, ogólnie widać, że Z tych dwóch po prostu będą zamieniać się miejscami, czyli nie będą się pożerać. Z każdej innej będą się pożerać. Dobra, rozumiem. Już załapałem. Rozkminiam, o co chodzi. Więc tak. Zróbmy na razie te cztery owce. Tu mamy również cztery wilki przygotowane, więc polećmy z tym. I teraz muszę zdobyć dwie owce. No to dwie owce właśnie zdobyłem przed chwilą. Tak, czyli muszę zmniejszyć liczbę o liczbę wilków tutaj. Zdobywam dwie owce i mogę te dwie owce teraz wysłać. Okej, bardzo mi się podoba, więc widzicie, ta gra co jakiś czas dorzuca nową mechanikę, potem pewnie będzie maszować, maszować, łączyć i miksować te wszystkie mechaniki, więc tak właśnie wygląda Divide by Sheep. Pokazałem wam kilka poziomów, mam nadzieję, że was chociaż trochę zainteresowałem tą gierką. Pamiętajcie, to gierka ma tylko pięć euro, w danym momencie mamy teraz wyprzedaż Steama, więc w ogóle jest minus pięćdziesiąt procent, więc możecie grabnąć jeszcze do pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego. Oczywiście macie możliwość złapania tej gry za połowę ceny, czyli dwa i pół euro. Tak, to oczywiście ta informacja jest bardzo nieaktualna, jeśli oglądacie to <laughs> po pierwszego grudnia. Także moi drodzy, jeśli film wam się podobał, zostawcie kciuka, komentujcie, subskrybujcie, bądźcie na bieżąco i niebawem pokażę wam pewnie więcej miniGRAszek z gier takich casualowych, logicznych, bo tych jeszcze naprawdę tu w mojej bibliotece sporo siedzi, więc trzymajcie się i do zobaczenia w innych odcinkach na Staszku iGRAszku. Wielka piona! Cześć!